Tup, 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 tup. Teraz tutaj. Zabieramy delikwenta i spadamy stąd. Ostatnie ciało. Nie, zostawcie mnie, panowie. On się zgubił. Przysnął. Teraz po ciało trzeba wrócić, które tam zostawiłem. Przypadkiem oczywiście. Jedź stąd, bo cię odkurzaczem szczelę. Ja się kręcę, 50 policjantów mnie zacznie gonić zaraz. Siema, gram sobie w Serial Cleanera. Jesteśmy tutaj taką sprzątaczką i musimy... Oj, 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 przepraszam. To był misklik. <laughs> Misklikiem ten zobaczył mnie. Dobra, zabieram to. A, podnieś to. Goni mnie. Dobra, on jest za wolny. A, on jest jakimś zwykłym lamuskiem. <laughs> Oczywiście w tej grze chodzi o to, że musimy posprzątać miejsca zbrodni i nie możemy dać się złapać, na przykład teraz. Nikt mnie nie widział. Trzeba tego trupka zabrać stamtąd jeszcze. Dobra, mam ciało. Oj, teraz będzie ciężko, coś czuję. No, on się patrzy, idź stąd, dobra. Tup, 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 tup. Teraz tutaj. Szybko. Dobra, porobioni. Wrzucamy ciało i spadamy stąd. Pierwsza misja to jest samouczek ogólnie. Ale pierwsza misja ukończona. No. Oj, ten zegarek, który zebrałem, jest na półce. Dobra, mamy kolejne zlecenie. Musimy je zabrać. Hej, czyścicielu, świetnie się ostatnio spisałeś. Jeśli jesteś zainteresowany, to mam dla ciebie kolejne zlecenie. Już lecę. Aby zlokalizować kryjówkę, użyj zmysłu czyściciela. Czyli mam tak, dwa ciała, trzy ciała i mam jakąś torbę. Możemy się tam ukryć w pewnym miejscu. Dobra. Oj, oj, oj. Pójdziemy najpierw po to ciało, bo mi się wydaje, że to jest trudniejsze ciało. Tylko pytanie, jak on się przesuwa, ten gościu. Dobra, w miarę git. Ciało mu znikło, on nawet się nie ogarnął. Nie wiem, co się dzieje. Pójdziemy tutaj uliczką. O, mogę schować tu ciało? Mogę ja się ukryć. <laughs> Ale świetne! Dobra, bierzemy ciało z powrotem. Ale to jest niebezpiecznie. Ja się troszeczkę obawiam o wszystko. No, tutaj się patrzą na mnie często. Ten się odwróci, poszedł gdzie indziej. Dobra, to jest nasza szansa, zabieramy go. Zabieramy delikwenta i spadamy stąd. Ostatnie ciało. Musimy stąd uciec teraz. No tak, mam teraz pasek i zegarek. A skoro jesteśmy w domu i nas nikt nie ściga, to jeżeli podoba wam się, co robię, zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz jakiegoś komentarza, do którego przypnę serduszko. O, za chwilę zaczyna się walka. Oj, podgłośnie, już idę. Jedziemy na kolejne zlecenie. Horoskop, coś tam to było. Teraz muszę odkurzać cały... Nie wiem, czemu odkurzam tutaj krew, ale odkurzać muszę całość teraz. Jak najwięcej chyba. Dobra, posprzątane. Mogę się ukryć w pokoiku. Nie, zostawcie mnie, panowie. Dogadamy się jakoś. Ukryj się. Dobra, ukryłem się w łódce, nie widzieli mnie. Czyszczenie jest w sumie mega ciężkie, bo one tak jakoś nie za dobrze działa. Tu mamy coś do podniesienia, weźmy to sobie. Przy okazji tutaj podkurzajmy troszeczkę, bo brudno. Trzeba sprzątać. Ciekawe, czy dałbym radę w ogóle jakoś 100% załatwić. Ale tu mam pistolet do wzięcia, w ogóle jakaś ta jest wiewióra. Dobra, biorę. O, zabrałem. Zabrałem. Nie ogarnął się. Przysnął kolega. Kolega przysnął. Dobra, to jest misja, żeby zrobić na 100%, mi się wydaje. A, mam 82. Jeszcze przez środek muszę tak bardzo mocno przebiec. O, ale mnie prawie złapał, widzieliście to? Ja ci kręcę, to było niebezpieczne, bardzo niebezpieczne. On tu idzie do mnie. Nie idź do mnie. Schowam się tutaj w kamieniu. No, jestem za kamieniem jestem. Dobra, trzeba to posprzątać. To jest ta chwila. Dobra, co to za... O, nie widziałeś, nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie. Być ukryte. Nie widzieli mnie, prawda? On się zgubił. Przysnął. Kolega, mogę sprawdzić ten? Mogę, w tym siedząc. 4% mi zostało do zrobienia. Ja ci kręcę. Dobra, tą zabieramy stąd. Albo nie, zostawiam, zostawiam, zostawiam. Odkurzonko. Po drodze jeszcze. Dobra, on się zmęczył, on już się zgubił tam. 2% zostało, ja wiem, gdzie te 2% zostało w sumie. Nie mogę przebiec. Nie mogę przebiec obok niego. Najgorzej na świecie, nie wiedziałem o tym. Dobra, 100% mamy. Teraz po ciało trzeba wrócić, które tam zostawiłem. Przypadkiem oczywiście. Nie ma tu żadnej zbrodni, nie było. Tu wszystko zostało wysprzątane, tak naprawdę nigdy tu się nic nie wydarzyło. Nie wiem, czego oni tu szukali. Najlepszy czyściciel świata. Spadamy stąd. No cóż, jestem gotowy na nowe zlecenie. Szybko daj mi je. Nie ma czasu do stracenia. Biegnę do roboty, mamusiu. No, nieźle. Tu już na starcie mamy takie połacia krwi. No, nie wierzę. Oni tu będą jakoś specjalnie biegać, czy nie? Bo nie wiem, jak oni się tu przemieszczać będą w sumie. Ale tutaj chyba z kolegą mogę biec przez chwilę, przynajmniej. Mamy szafkę do schowania się.
Nie wiem, czy jak oni na przykład widzieli, gdzie się chowam, czy to mi się zalicza jako ten, jako... Znaczy, no, czy oni po prostu zauważą to. Rzuć ciało. A, bo tutaj muszę teraz te ciała tak inaczej pochować, dobra. Ma to sens. Oczywiście ja wszystko na 100% sprzątam, bo ja jestem człowiekiem, który sprząta wszystko na 100%. Mi za to płacą, jak widać. I ja nie mam z tym problemu. Tam mam pistolet do podniesienia aż, ojoj. To miejsce jest jedynym miejscem, gdzie mogę zrzucić ciało, się go pozbyć, więc róbmy to tutaj. Idziemy tu szybko do tego pomieszczenia i czekam, aż on przestanie nas patrzeć. O nie, on nie idzie do mnie, prawda? O no, ja cię kręcę, co tu się dzieje? Idź stąd! Dobra, nie widział mnie na szczęście. Jak za blisko nich biegam, to oni też nie za bardzo mnie lubią. Wow, a tam jest kamera, czy po prostu to jest taki pokój czerwony? Nie, to chyba taki po prostu pokój jest. O, ale jakby to była kamery. Ej, kamery mogłyby być gitem w sumie. Dobra, posprzątane. Mogę wziąć tą broń w sumie. To on pewnie pójdzie w prawą stronę od razu. On tu idzie! On, myślałem, że skróci prawą stroną. Oni nic nie zdają sobie sprawy, co tu się dzieje, no. Oni nie wiedzą. Oni jeszcze nie wiedzą, że stracili robotę. Podnieś? Odblokowano kostium. Ej, on był ukryty. Ja żem go nie widział. Dobra, to jeszcze mogę w sumie posprzątać, bo on mnie nie widzi. Dobra, biegam, sprzątam. Oj, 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 oj. On mnie nie widział, on mnie nie widział. Ja ci kręcę, 50 policjantów mnie zacznie gonić zaraz. 1% gdzieś krwi zostawiłem. Najgorzej na świecie. O nie, najgorzej. Pytanie, gdzie teraz? Oj, oj, o, mnie trzasnął. Trzasnął mnie pałką w głowę i muszę od nowa. Już miałem level ukończony. Jaka tragedia. A, dobra, czyli oni są debilami. Wszedłem na jego oczach do szafki i on stwierdził: on zniknął, on jest chyba czarnoksiężnikiem jakimś. Niemożliwe, żeby zniknął. Tak było. W ogóle kobieta leży. Ja nie wiem, czy ja ją wcześniej zauważyłem, czy to inaczej teraz wygląda. Ej, a mogło się pozmieniać, bo tutaj też trupa nie było. Czyli każdy level jest inny, one się tak resetują dziwnie. No, a ma to sens. Uciekamy! Przy okazji to podkurzajmy troszeczkę, bo tu troszeczkę się nabrudziło. Mam już 85% krwi, ale ja tutaj jestem spocony i chcę mieć 100%. A w ogóle gdzie jest dowód? A on tu leży pistolet. Nie widziałem go. Ale wzięcie tego pistoletu będzie mega ciężkie, chyba że mogę jakoś tak sneaky brać te rzeczy, ale wydaje mi się, że chyba nie. Kolega mnie prawie zauważył, a ten mnie zauważy teraz. Albo nie. <laughs> Głupki same. Same głupki tu pracują. A, żartowałem! Nie, zablokowałem się jako postać najgorzej na świecie i znowu strollowałem. Tamten moment jest najgorszy, jak on tam stoi, no. Niefajny. O, tu trupka już nie ma. Nie, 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 nie! No przecież nie złapałeś mnie, no. A jak to pistolet ładnie był ogarnięty w sumie. Dobra, tu chłop nie ogarnął, że mu ukradłem typa. Znaczy w sumie pistolet nie ogarnął, że mu ukradłem. Dobra, to ciało stąd też zabiorę, przerzucę gdzieś tutaj, niech leży tu na razie. Na razie tylko, bo muszę posprzątać. Oj, dobra, ten. O, przepraszam, przepraszam, to był misklik! Zostaw mnie. Ja w którą stronę on teraz pójdzie? Czy pójdzie naokoło, czy pójdzie? Pójdzie normalną drogą, to co za debil. On mnie widział, słyszał, czuł, powąchał mnie. A to chami prostak. Czy on mnie też słyszał? Co tu się dzieje? No nie, zostawcie mnie, no co ja wam zrobiłem? Idź stąd, idź stąd, idź stąd, won, paszli, paszli mnie stąd. To moja szafa. Ja cię kręcę, on mnie nie widzi. Stałem koło niego dosłownie, on mnie nie widział. Co za głupek. Ja mogę wyjść na spokojnie i dokończyć moją robotę. Ile mam procent? 96. Ja muszę mieć stana, bo moja duma. Duma mi nie pozwala mieć mniej. Aj, nie, zostaw mnie, proszę cię, zostaw mnie, prawie, proszę cię, zostaw mnie. Co ja ci zrobiłem, człowieku? Ile mam procent? 97. Tu se postoję, on mnie nie widzi. 97? A, tam jeszcze jest sporo krwi. Bo ja nie zauważyłem jej tam. Nie widziałem jej tam niestety. Dobra, chłop nawet nie ogarnął. Czysną po drodze. 100% mamy, tak, zabieram ciało i spadam stąd. Chłop też nie ogarnął. Ciało tu leżało, już nie leży. A może Mirek spod Wydziału Zabójstw zabrał. Dobra, spadamy stąd, szybko, szybko, bo mnie złapią. No cóż, praca, praca. Czas do pracy, M jak morderca. Aha. Co to musimy? Tu podnieść, tu ciało, tu ciało, tu ciało, tu podnieść. Oj, dużo, dużo rzeczy do zrobienia. Dużo rzeczy do zrobienia, nie wiem, czy ja tutaj jestem w stanie je zrobić, bo jestem zwykłym tylko sprzątaczem.
Odkurzanie krwi jest mega denerwujące, ale mega przyjemne. Ale by mnie złapał, cholera. Cholera. Nic mnie nie widział, prawda? Weźmy to sobie. Tu se stanę. O, ja cię kręcę. To mogę w ogóle coś jeszcze przesunąć. Ale z tamtej strony jakbym chciał zajść. No okej, okej. Tu sobie przesuńmy jeszcze. Mogę zamknąć z powrotem? Dobra, nie, no to są takie safe house'y tutaj. Ciekawe, czy oni mogą na przykład, nie? O, ten mnie słyszał, ale nie wiem, jak tu wejść. <laughs> Haha, głupek, głupek. Nie wiem, jak tu wejść. Dobrze, że zamknąłem te drzwi w sumie. Jedną z rzeczy, jeden z dowodów mamy. Drugi dowód jest na dole, ale dwa ciała są z prawej, lewej strony. Pójdźmy najpierw na lewą stronę poogarniać. Tutaj możemy sobie skrzynkę przesunąć. No i nawet nie ogarnam tego, że tu jest przejście. Tup, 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 tup. Głupek, głupek. Jak odkurzam, to jestem 3 razy głośniejszy, ale kogo to obchodzi? Mi się wydaje, że powinni oni te ciała pilnować, a nie, że oni randomowo sobie grają gdziekolwiek. Gdzieś dołem? Dołem. A, no i się stanął. Nawet nie pilnował tego ciała, wywalone. A on ma zapłacone za stanie tutaj, nie za pilnowanie, więc co za różnica, czy będzie ciało dalej, czy nie ma. 75% mamy tego. Mamy krwi zmytej, no ale jeszcze mamy sporo krwi tam z lewej strony. I to chyba w sumie jedyna krew. Ej, to nie w sumie nie tak dużo. Dobra, notes mój. O! Ja cię kręcę, mnie prawie złapał. Ale tu mamy sejfa w sumie. Tu sobie wchodzę, zamykam, oni zaś zasnęli tam. Zamknij to, zamknij to, do kartonu. <laughs> Idź stąd, proszę cię, idź stąd. No bo drzwi mi się zamknąć nie chciały, no co to jest? No teraz to można pracować nawet, a nie tam. Jak się drzwi zamykają, to jest łatwiej od razu. Ciekawe, czy jest osiągnięcie, że w każdej misji zrobię 100% krwi. Ciekawe. Nie widział mnie, nie widział mnie. Nie wejdziesz tu, prawda? Najwyżej szybko ciało na ziemi i lecimy. Oj, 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 do kartonu. Ciekawe, czy w końcu będą się w stanie ogarnąć, że to... Tam jest coś do podniesienia. Ciekawe, czy w końcu będą się w stanie ogarnąć, że wskoczyłem do skrzynki i mnie uderzą. Ach, wiedziałem, że tu coś jest ukryte. Mieliśmy tu kostium. Kostium jest mój. Teraz jest mój. Gdzie biegniesz, Mireczku? Dobra, biorę ciało i spadam. Nie ma co tu dłużej siedzieć. Tutaj kolega idzie do góry, ten też idzie, nie wiem czemu do góry. Przejdziemy sobie z prawą stroną i do samochodu. Jak on tupta z tym ciałem. Tup, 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 tup. Nikt to widział. Złodzieja ciał. Ja ci kręcę, nie zdążyłem nawet rąk umyć, a tu już kolejne zlecenie, w którym mamy 3 ciała, jeden dowód, 60% krwi. Tu możemy się ukryć, tu ciało, tu coś do podniesienia, tu ciało, tu ciało, dobra. Karabin trzeba wziąć, jakiegoś kabarina muszę zabrać ze sobą. No to mogę w ogóle przesuwać, widzę. Tylko że tutaj. No. Dobra, no ma to sens troszeczkę, tylko że strasznie ciężka mapa się w sumie wylosowała. Ciężko to będzie coś zrobić. Jakbym to otworzył, to by było łatwiej. Dobra, to zostawię to ciało i wrócę tutaj, jak będę miał to otwarte już, myślę. Chyba że kolega chce mnie zamknąć tutaj. Ej, utknąłem! Utknąłem! Otworzyłem sobie tutaj to przejście i wrzucę sobie już pierwsze ciało. Mamy 15% krwi, jedno ciało i jeden dowód brakujący. Mogę to otwierać i zamykać, ale to jest szybkie przejście górą, a dołem przejście i tak będę miał, więc co za różnica. Tu na przykład mogę sobie ale nie, jak on się odwróci, to jestem w tyłku. Karabin znalazłem! Zamknąłem go tam! Zamknąłem przypadkiem! Głupek, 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 utknął. On nie wie, co się dzieje, on ten. Szefie, szefie, bo utknąłem, pomocy szefie. Halo, szefie, jak ty żeś Mirek utknął? Nie wiem, nie wiem, szefie. <laughs> Ja teraz utknąłem. Nie wiem, szefie, jak utknąłem. Jest to niemożliwe. Łódką przypłynął. O, on przypłynął łódką i tak jakby troszeczkę więcej mam miejsc ten. Inną drogą po ciało muszę iść, no. Dobra, siedzisz tam. O, nadal jest otwarty. Szkoda. Takie piękne to by było, jakbym drugiego też zamknął. Dwa ciała i krew została. No dobra, no to ale ta krew będzie okropna tutaj do pozbycia się. Cześć, co tam? On tam stoi, on przysnął. On się chyba teraz odwraca w górę, właśnie, właśnie, właśnie. Mogę to jakoś zamknąć, przesunąć czy coś? Fajnie by było. Dobra, teraz w górę się przesunie. Jeszcze tylko odrobinę, tak dwa maźnięcia muszę się pozbyć. Pozbyłem się, szybko na statek. Na statek i sprzątamy! I coś jest w ogóle? Podnieś. Zlecenie dodatkowe znalazłem. Jo, ci kręcę, takie rzeczy. Dobra, mam 100% krwi i trupkę do wzięcia, więc spadamy stąd już teraz. Tup, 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 przez sam środek. Ojej, już żartowałem. Jednak jedziemy tutaj. Tup, tup, przez sam środek. Tup, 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 nikt mnie nie widzi. Tup, tup, tup. Jestem tutaj. I ucieczka taktyczna. Myślę, że możemy tutaj zakończyć. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się.